Używała pseudonimów Zmogas i Maro. Urodziła się we wsi Pieniucha na Grodzieńszczyźnie 2 lutego 1864 roku, a zmarła 80 lat później w 1944 roku. Maria Rodziewiczówna, autorka 32 powieści i kilku tomów nowel. Jej pierwsze powieści zwyciężyły w konkursach ogłaszanych przez ówczesną prasę, a były to utwory Straszny Dziadunio oraz najsłynniejsza jej powieść, ukochane dzieło wielu pokoleń polskich czytelników, Dewajtis. Jej utwory łączyły zwykle romans z popularną powieścią społeczną o wyraźnym charakterze tendencyjnym, rodem z pozytywizmu. Jej popularność brała się nie tylko z umiejętności tworzenia prostych, a wyrazistych postaci szlachetnych heroin i herosów, splecionych w walce z podstępnymi kobietami fatalnymi i demonicznymi czyńcami zła, ale także z patriotycznego sosu, w których się nurzały. Do najbardziej poczytnych utworów Rodziewiczówny należały Między ustami a brzegiem pucharu, Pożary i zgliszcza, Szary proch, Macierz, Czachary, Lato leśnych ludzi. Powstały do 1907 roku w okresie największej aktywności pisarskiej autorki. Pozostawała przez całe życie piewczynią życia ziemiańskiego dworku w trudnych czasach po powstaniu styczniowym. Antykwariat zaprasza do podróży w głąb mentalności XIX-wiecznej szlachty pod zaborami. Na stronie www.atticus.pl znajduje się kilka pozycji z twórczości Rodziewiczówny.